Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Sułkowski, Mawa Wykończenia Wnętrz.
Witam, cześć Łukasz.
Krzysztof, czy sprawdzałeś tabelę przed tym meczem?
Tak, to był klasyczny mecz o 6 punktów.
Dokładnie.
Jakbyśmy wygrali, mamy drugie miejsce w grupie spadkowej. Tutaj remis, no chyba Pabud przeskoczyliśmy. Z tego co pamiętam, no to powiem tak, z Pabudem zawsze mecze są zacięte, albo wygrywamy różnicą jedną, dwóch bramek, albo mecz jest na styku, tak jak dzisiaj. No i zakończyło się remisem. No powiem tak, no raczej wynik sprawiedliwy. Było dużo sytuacji ze strony naszej, jak i przeciwników. Dopisało nam szczęście, także im. No mecz walki, mecz walki i
W końcówce, kiedy bardzo napór nałożył duży Pabud, dwoiłeś się i troiłeś tam różnymi ekwilibrystycznymi interwencjami, żeby ratować drużynę Mawy.
no słuchaj, no po 40 już mam, ale jeszcze, że tak powiem, forma nie najgorsza. Powiem szczerze, dzisiaj troszkę źle wszedłem w mecz. Chciałem odpokutować no taką jedną bramkę czy dwie pechowe interwencje. Bardziej mój tu mental zadziałał, harducha. No chciałem, no że tak powiem, odpokutować i pomóc chłopakom, żeby chociaż ten remis uratować i zakończyć na plus ten sezon.
Jak się zaprezentowała drużyna Pabudu?
Powiem tak, jak za każdym razem mamy jeden z najstarszych składów, ale walczymy. To są młode chłopaki, waleczne, ale my też, że tak powiem, nie odpuszczaliśmy. No mecz był, że tak powiem, twardy, ale wszystko w ramach fair play. No fajnie to się oglądało dla oka. No wynik 3-3 było ok.
Jako kibic z boku i organizator bardzo mi się podobał ten pojedynek. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.